Dzień dobry, witajcie w dzisiejszym Słowie na Dobry Dzień. Dzisiaj chciałbym, abyśmy przyjrzeli się fragmentowi, który zapisany jest w Ewangelii Jana w piątym rozdziale od pierwszego do ósmego wersetu. Potem było święto żydowskie i udał się Jezus do Jerozolimy, a jest w Jerozolimie przy Owczej bramie sadzawka, zwana po hebrajsku Betesda, mająca pięć krużganków. W nich leżało mnóstwo chorych, ślepych, chromych i wycieńczonych, którzy czekali na poruszenie wody. Od czasu do czasu wstępował bowiem anioł Pana do sadzawki i poruszał wodę. Kto więc po poruszeniu wody pierwszy do niej wstąpił, odzyskiwał zdrowie, jakąkolwiek chorobą był dotknięty. A był tam pewien człowiek, który chorował od trzydziestu ośmiu lat. I gdy Jezus ujrzał go leżącego i poznał, że już od dłuższego czasu choruje, zapytał go: co chcesz? Czy chcesz być zdrowym? Odpowiedział mu chory: Panie, nie mam człowieka, który by mnie wrzucił do sadzawki, gdy woda się poruszy. Zanim zaś ja sam dojdę, inny jest przede mną. Rzecze mu Jezus: wstań, weź łoże swoje i chodź. Pan Jezus znajduje się przy sadzawce zwanej Betesda. Pan Jezus spotyka człowieka, który jest chory od trzydziestu ośmiu lat. Gdy Jezus zobaczył tego cierpiącego mężczyznę, zwrócił się do niego z pytaniem: chcesz być zdrowy? To pytanie Jezus kieruje do każdego z nas. Pytanie, na które musimy sobie odpowiedzieć sami, czy jesteśmy gotowi przyjąć Jego uzdrowienie. Ten chory mężczyzna opisuje swoją beznadzieję, ale Jezus nie pyta go o przyczyny jego cierpienia. Zamiast tego wypowiada słowa pełne mocy: wstań, zwiń swoje posłanie i zacznij chodzić. Natychmiast został uzdrowiony. Te słowa Jezusa są zaproszeniem dla każdego z nas do nowego życia, do odrzucenia bezsilności i przyjęcia Jego uzdrawiającej łaski. Z tej Ewangelii, z tego fragmentu możemy wyciągnąć głębokie przesłanie o Bożej gotowości do uzdrowienia nas, naszych sfer, które są chore dzisiaj, tego miejsca, które dzisiaj potrzebuje uzdrowienia. Jezus nie pyta nas o nasze zasługi, lecz oferuje swoje uzdrowienie, gdy tylko Mu zaufamy. Dzisiaj, jak dwa tysiące lat temu, Pan Jezus jest, tylko czy my jesteśmy gotowi uwierzyć w Jego uzdrawiającą łaskę? Niech ten fragment będzie dla nas dzisiaj zachętą do zaufania Panu Bogu i otwarcia się na Jego działanie w naszym życiu, na przyjęcie Jego uzdrawiającej łaski do tych sfer naszego życia, które dzisiaj potrzebują uzdrowienia. Radości w Panu. Pozdrawiam. Do usłyszenia w Słowie na dobry dzień jutro, jeżeli Pan Bóg pozwoli.